Karmienia i kolejne żyrafy.
Wycieczka do zoo. Patryk, Ola i Basia.
Zrobię taki filmik jak ty.
Ej, ten filmik ma trwać minutę coś, poczekaj.
Robi kup.
O, kupę zrobiła. O, zobacz, fraje. Żeby pani uwierzyła, że ja to zrobiłem, ja dodałem, to się pokazuje.
Daj mi. Daj mi. Teraz Basia. <laughs> Daj tej wody.
Dobra, daję się napić trochę.
Może nie lubi smakowych.
Lubi. Chlipnie. A to smakowa?
Tak.
A, chyba nie. Z buzi.
Nie no, z bindej nie dawaj, no co ty.
Nie, nie chcę.
To mnie olizała. To mi srak.
No co, nakarmicie jeszcze? Żeby pani się ten zobaczyła, spodobało się.
No.
Da buzi.
Lubisz to.
A teraz taka hat.
I tak na aparat. No dobra. To co, idziemy?
Chusteczka?